Gdzie najlepiej spędzać piątkowe popołudnia? Na pewno w plenerze i na pewno z Radiem Kolor podczas audycji Kolor i Przyjaciele. Co tydzień w innym miejscu Warszawy, co tydzień z innymi gośćmi, ale co tydzień ze świetną atmosferą. Słuchacze Radia Kolor witają weekend. Tym razem jesteśmy w restauracji Ti Amo w Warszawie przy ulicy Świętokrzyskiej trzydzieści cztery.
Gdybym wiedział, że po prostu są takie kosze, to ja bym tutaj przychodził codziennie. Nie wiem, czy by mnie chcieli, ale narzekałem za krótkie wejścia. Tfu, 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 hał, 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 odszczekuję, wypluwam wszystko. Kocham tę audycję.
No właśnie, jesteśmy w restauracji włoskiej, byliśmy, właśnie z niej wyszliśmy. A co się kojarzy panu z Włochami?
Umberto Tozzi.
Czyli, wyjaśnijmy naszym widzom.
Wokalista, który śpiewał piosenkę Ti Amo, Albano i Romina Power, piosenka Felicita, Toto Cutugno, Adriano Celentano. Jak oni śpiewali, kiedy ich słuchałem, to ty w tym czasie jeszcze nawet nie byłeś w przemyśleniach swoich rodziców.
Audycja Kolor i Przyjaciele, dzisiaj z restauracji Ti Amo, włoskiej. A jakie jest pierwsze twoje skojarzenie z Włochami?
No wiesz co, moje skojarzenie to pierwsze to jest Prosecco. Pite tam na każdym kroku. Drugie skojarzenie to jest pizza margherita, która jest przepyszna i najpyszniejsza jest w Neapolu. To są dwa takie moje skojarzenia, jeśli chodzi o Włochy przede wszystkim. No, później można dodawać oczywiście zabytki, kulturę, sztukę, ale te dwa jedzeniowe. Ja zresztą ja jestem podróżnikiem łakomczuchem. W zasadzie podróżuję po świecie tylko po to, żeby się najeść.